Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Boxer. Dzisiaj mam wam materiał do pokazania z mapy Shadow of Evil i będzie to kolejne otwarcie Pack-a-Puncha. Dla osób, które jeszcze nie oglądały, nie wiem, mojego poprzedniego odcinka, bądź nie wiedzą, co to jest Pack a Punch. Pack a Punch jest to skrzynia, która pozwala nam ulepszyć naszą broń dwukrotnie. W przypadku pierwszego ulepszenia to dostajemy tylko i wyłącznie tam lepsze naboje. Te naboje zadają dużo lepsze obrażenia na zombiaków. W przypadku drugiego ulepszenia to po prostu dostajemy jeden specjalny nabój, tak jakby w naszym magazynku, który po wystrzeleniu jest w stanie na przykład zabić większą grupę, bo są to zazwyczaj ataki obszarowe, nie licząc ataku zawróconego. No i okej. Dobra, jak widzicie, mam tutaj pierwszą rundę. Wykorzystam tutaj element glitcha, więc przede wszystkim jeżeli chcecie to powtórzyć, to musicie mieć tutaj max, nie max, tylko punkty razy dwa, double pointsy. Musicie sobie troszkę dozbierać, więc no niewątpliwie tutaj najlepszym elementem do tego jest po prostu pozamykanie sobie okien. I okej, potrzebujemy teraz sobie tylko odnaleźć tą malutką taką fioleczkę do dmuchania. Dobra, jest to, jak to się dokładnie nazywa? Fumigator. Dobra, mamy fumigator, dlatego że z fumigatora może nam dropnąć broń. I na margwę po prostu ten pistolet nie jest za dobry, nam by się bardziej przydała. Będzie K dwa, nie będzie. Dobra, ale zawsze to jest plus siedemdziesiąt. No i okej. Co tak naprawdę zaczynamy robić? To tą klątwę tutaj pierwszą zostawiamy, lecimy sobie od razu na drugą klątwę. Tutaj musimy pewnymi ruchami wszystko sobie otworzyć. Dlaczego pewnymi? Bo nie może być chwila zawahania, bo po prostu nie zdążymy. Dobra, bierzemy to. Otwieramy sobie tutaj, włączamy, lecimy szybciutko na górę, przeskakujemy to. Tutaj niestety musimy zwolnić, bo po prostu czasem zdarza się tak, że można to przeskoczyć i wtedy będzie e, tyłek zbity. Dobra, lecimy, pyk, pyk, pyk. Jak widzicie, e, wszystko udało się otworzyć znowu.
Freaking octopus monster.
No i okej, co nas teraz czeka? Przede wszystkim warto jest sobie pomyśleć i przemyśleć to, że za każdego zombiaka z kosy dostaniemy dwa tysiące sześćset po wzięciu double pointsów. My tak naprawdę potrzebujemy teraz tysiąc zombiaków. No niestety jedna ofiara nam padła. Dziwne.
Ale okej. Dobra. Czekamy sobie teraz na wszystkie zombiaki i już wam tłumaczę, na czym polega wykorzystanie tego glitcha. Jak widzicie, w tym momencie, kiedy podniosłem pióro, pojawiają się dwa demony. Kiedy pójdziemy robić rytuał, gra szczyta dwa demony jako zwykłe zombiaki i automatycznie da nam po prostu dwa zombiaki gratis. W przypadku, kiedy będzie to więcej demonów, to po prostu da nam więcej zombiaków. Jest to dosyć fajna sprawa w przypadku, jeżeli chcemy na przykład dosyć szybko właśnie wykonać rytuał, tylko warta uwaga jest taka, żeby po prostu ich nie zgubić. One muszą być cały czas tutaj gdzieś w pobliżu nas. Więc dobra, czeka nas tu chwilę biegania, dlatego że wszystkie zombiaki muszą wejść do tego pomieszczenia, bo jak zauważyliście, każdemu z nich strzeliłem dwa razy w nogi, żeby dostać dwadzieścia punktów. W przypadku teraz, gdybym strzelił trzeci raz zombiaka z tego pistoletu startowego, który teraz mam w rękach, to po prostu zombiak umrze i za niego dostaniemy na przykład sześćdziesiąt, jeżeli strzelimy mu w tułów, stówę, jeżeli trafimy go w głowę. No, trochę kasy to jest, a my potrzebujemy tak naprawdę kasę. Dobra, w takim razie odpalamy sobie rytuał. Teraz tutaj troszkę trzeba uważać.
I ain't eating no beans today.
Dobra, chwilę trzeba poczekać. Dobra, rytuał się skończył, super. Mamy robaka, więc znowu podniesiemy sobie go. Jest nam potrzebny. Ok, i teraz mamy siedemset, jak możecie zauważyć, siedemset dziesięć tylko i wyłącznie. Trochę mało, ale na przykład położenie się pod perkiem daje nam stówę. Mamy już osiemset dziesięć, wiemy, że już jedno okno zamkliśmy, ale lepiej się dla pewności przygotować. Teraz dobra, czekamy na zombiaki i jedyna sprawa teraz to jest modlitwa, żeby nie wpadło nam kabum z tych zombiaków. Dlatego, że potrzebujemy ponad dwa tysiące, dokładnie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. No właśnie, i jebo kabum, i już to nie wyjdzie w tej rundzie. Ajajaj, no dobra, szkoda. Ale okej, bierzemy sobie w takim razie, nie przerywając. Skoro to nam nie wyszło, to nie ma jeszcze nic straconego. Możemy to zrobić również w następnej rundzie. Dobra, pyk, pyk. Właśnie to, o czym mówiłem, kabum jest praktycznie takie kurde tutaj w Call of Duty Black Ops trzy w trybie zombie najgorsze, dlatego że po prostu my sobie chcemy dobić zombiaka z kosy i wpada nam od razu kabum i to jest trochę taka lipa. Dobra, otwieramy sobie tutaj.
Dobra, tu zombiaki padły, ale na szczęście ich nie szczytało. Musimy udać się na środek i znowu wykonujemy praktycznie rzecz biorąc to samo. Jednak mm, z doświadczenia wiem, że już mi braknie ammo, więc pasowałoby to ammo sobie trochę zatrzymać. W przypadku tej rundy teraz akurat to są trzy strzały w zombiaki. Przede wszystkim kasa. Kasą tutaj tak naprawdę sobie troszkę możemy porządzić, a w przypadku kiedy tej kasy po prostu nie mamy, to jest problem. Dobra, mamy tutaj wszystko pozamykane, więc pójdziemy teraz do kanałów po raz kolejny. Musimy iść tutaj na dół. Jak widzicie, jest tu odznaka i tu mamy przejście do tak zwanej przeze mnie i przez moich kolegów Narni. Idziemy do Narni. Ok, w tym momencie tu się zespałnią demony. Czekamy na te demony, wychodzimy stąd. Ok, te demony zaczną zaraz wychodzić, a my musimy tutaj podnieść odznakę. Tam się zrespiły demony w środku, tu mamy dwa demony.
Bring it on. I ain't scared.
Dobra, jak widzicie, tych demonów trochę już wychodzi. Trzeba tylko i wyłącznie poczekać, aż one tu wszystkie wyjdą i idziemy odprawiać następny rytuał. Ich teraz powinno być tu sześć, więc otwieramy. Czekamy, aż one tu wyjdą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, szósty taki pogubiony, ale idzie. Przebiegniemy sobie, bo nie można ich po prostu stąd zgubić. Widzę, jemu się chyba nie pali do mnie. To też ważna kwestia, w demony również możecie sobie raz trafić, ale no trzeba uważać, żeby po prostu takiego demona nie zabić. Dobra, idziemy na górę. Teraz wyjdzie nam margwa, więc będziemy się musieli stąd, tak delikatnie mówiąc, ewakuować. Dobra, one tutaj idą. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, super. Możemy sobie już zacząć powoli przygotować się do tego, żeby wykonać to. Dobra, tu mnie trochę doczasły, więc ja się tutaj cofnę, dobra. Pyk, pierwszy elemencik założony. Dobra, i zaczynamy. Teraz trzeba być troszkę uważnym, bo nie chcemy wpaść na któregoś z demonów. I czeka nas trochę tutaj biegania. Dobra, pobiegamy sobie, zrobimy właśnie teraz ten drugi rytuał.
Dobra, jest. Wpadło nam, wpada nam kasa za rytuał i wpadnie nam kasa również za margwę. Niestety dziewięcioma nabojami to my sobie możemy z tą margwą, no, pomarzyć. Ale dobra. Zawsze możemy sobie kupić R K pięć. Dobra, mamy siedemset pięćdziesiąt. I teraz znowu potrzebujemy około dwóch tysięcy, znowu dwa tysiące, e, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, tak? Tak. Dobra, wezmę sobie mimo wszystko to R K pięć. Rypnął w ziemię. Troszkę się podirytował. Nie tak bardzo jak ja. Dobra, on teraz zacznie się szybciej poruszać, więc idę w tą lokalizację, którą mam już otwartą. Dobra, stracił drugą głowę. dwa tysiące już nam. Nasze saldo rośnie. Mogę już wziąć kredyt. Dobra, padł. Super. Punkty razy dwa. Serce margwy. Młotek, czyli znowu trochę kasy.
Never look a gift horse in the mouth.
Nie chcę dostać kabum.
Don't try and fight me on this.
Dobra, tego zabiję ostatniego. Zostawię sobie ich. Dobra, mamy sześć tysięcy, nie jest źle. Jak widzicie, druga runda. Kasy nam dosyć sporo tutaj dropło. Otworzymy to. I lecimy sobie teraz do portu. Ja zazwyczaj chodzę w tych samych kolejnościach do tych miejsc. Chwila zawahania to jest to, co najgorsze człowiek może zrobić tutaj w Bla-, w Black Opsie na zombie. Chwilę zawahania czasem po prostu psują rozgrywkę. Dobra, lecimy dosyć szybko. Może uda nam się zdążyć. Oby się udało zresztą. Dobra, Shadowman już tam się pojawił. To wiemy. I okej, jak widzicie, klątwa nam została. Nie wiadomo dlaczego, jest to taki, no, mini glitchek, którego właśnie do tego celu teraz wykorzystuję. Okej, bierzemy sobie pas mistrza
Crazy, I was this close to a title.
i znowu ta sama sprawa.
Is never a fair fight.
Bierzemy sobie dwa demony, idziemy do tyłu.
Zawsze, kiedy wam w pierwszej rundzie nie wyjdzie, zawsze możecie to zrobić tak jak ja teraz w drugiej rundzie. I tak naprawdę, jeżeli wszystko w odpowiednich momentach sobie otworzycie, to tak naprawdę jesteście w stanie dosyć szybko zrobić tego easter egga. Dobra, biorę ich tutaj.
The boxing gym. Is listening. Your sacrifice has
Dobra, widziałem, że ten tutaj idzie, więc ja na niego poczekam. Dobra, on mi tam idzie. Nie chcę się zabić tutaj niepotrzebnie. Dobra, tam się jakiś zombiak jeden pojawił. Mi na razie to wystarczy. Okej. Znowu podnosimy sobie robaczka. Trzeci rytuał odprawiony. Idziemy zrobić teraz czwarty rytuał. Jak widzicie, w dalszym ciągu jest druga runda. Co prawda jest to wykorzystywanie glitcha, ale tego glitcha nie spaczowali i nawet goście z Call of Duty nie wyrażali się o tym tak, że to jest akurat glitch, więc według mnie dopuszczalne. Czasem. Dobra, lecimy do ostatniego miejsca. Otwieramy jedne drzwi. Otwieramy drugie drzwi. Dobra, czekamy. Tu nic więcej nie muszę sobie pootwierać, bo już w jednym miejscu otworzyłem sobie przejście do piwnic, więc jestem na plusie. Dobra. Jak widzicie, wyszło. Mamy również tutaj perułeczkę. Jednak te zombiaki już tak naprawdę nie są mi potrzebne. Właściwie zombiaki, demony. Dobra, biegniemy. Mam piętnaście nabojów. Na Markwet to będzie trochę za mało, ale dobra.
Place in this city. Your paths
Dobra, położona perułeczka.
Your sacrifice has
Dobra, i odpalamy rytuał. Czekamy, aż one sobie tutaj ładnie powychodzą.
O, już mnie trafił w plecy. Dobra, wycofam się. Cześć, kolego. Dobra. Rytuał odprawiony. Shadowman się tam pojawił. No, byr robaka. Dobra, Margwa. Ale mi zarypała po plecach.
Without ammo, things are gonna get real interesting.
Straszna lipa, straszna lipa, nie mam ammo. Ale dobra, muszę się wycofać. Niby jest na górze skrzynia, więc wykorzystam po prostu skrzynię i sobie spróbuję zalosować. Jednak jak przyjdzie Margwa, to będę... Nie, no jeszcze w sumie mam jak się stąd wycofać.
I ain't gonna make it unless I get some ammo.
No proszę, dostałem R K M A. Co prawda, o jest, celownik w końcu się zrobił. Dobra, Margwa siedzi u góry. Nie chcę, żeby oni mi zaczęli biegać, wolę, żeby oni szli powoli. Margwa również na razie powinna iść. Dobra, trudno. Dobra, dostała czajnik. Ona teraz będzie szybciej biegała. Ja już mam wszystko otwarte, więc... Dobra, znowu dostała czajnik.
Time to cash in.
Ho, ho, straciłaś głowę, dobra. Biegniemy w takim razie do kanałów, ponieważ kanały otwieraliśmy jako pierwsze. A mam double pointsy, to może by tak... Nie, dobra, nie będę ryzykował. Miał być poradnik, jak szybko zrobić paka puncha.
I get it.
No i okej. Idziemy. Czekamy. Aż nam się tu ładnie wszystko otworzy. Dobra, otwarło się. Możemy wejść do środka. Ważne elementy. Jeden i drugi robak na samym początku musicie zawsze dać. Dlatego, że gdybyście wsadzili jednego robaka, chcieli się wycofać jakoś tutaj, gdyby było za dużo zombiaków, to potem może być problem, bo tutaj tak naprawdę nie będzie ściany i nie będziecie mieli jak wrócić.
Sure I trust that fucking shadow.
A tu jak widzicie też trzeba chwilę poczekać. Dobra, jest.
I'm not sure I trust that fucking shadow.
Ruszamy z rytuałem.
Tutaj jest i nasz Pack a Punch.
Overlords is appreciated. Our complete assimilation of this dimension.
A oto jedna odsłona naszego dziadka.
I had a feeling that wasn't gonna end well.
A gryzie mnie po plecach.
Toy to play with.
A to była druga jego. I jak widzicie, w ten oto właśnie sposób możecie sobie bez żadnych problemów w drugiej rundzie otworzyć Pack a Puncha. Problemem tylko teraz zostaje kasa, ale jak widzicie, e, przychodzi teraz Margwa na końcu. Gdybym po prostu poczekał, to ta Margwa również by przyszła, gdybym nie zabijał tego zombiaka. I tak naprawdę tą broń już bym miał ulepszoną, ale ja wolę dmuchać zawsze na zimne. Nie być takim w gorącej wodzie kąpany. Dobra, zombiaki chodzą powolutku. Otwórz buzię, od. Dobra, sześć tysięcy jak widzicie.
Never look a gift horse in the mouth.
Trochę lipa, ale tutaj jest... Dobra, to...
Looks like we caught a lucky break.
Widzę, że spał Magamo na tą rundę.
Free ammo.
Dobra, chyba został jeden. No i jak widzicie, jest trzecia runda i czterdzieści sześć zombiaków już zostało przez moją osobę zabitych. Jeszcze dla, że też tak ujmę, dopełnienia po prostu ulepszę broń. Ulepszam broń zazwyczaj dwa razy, dlatego że tak jak kiedyś wspominałem, jedno ulepszenie zlepsza nam nasze strzały, a drugie ulepszenie naszej broni dodaje nam jeden dodatkowy perk.
I'm done worrying about why this is the way it is.
I w tym przypadku jest to zawrócony, może uda się zrobić zawróconego? Nie uda się. A tu?
That works for me.
Też się nie udało. No dobra, ja już wam nie przeszkadzam. E, to tyle. Także pokazałem wam, jak zrobić Pack a Puncha w drugiej rundzie, bez większych problemów. No co prawda broń ulepszyłem w trzeciej, ale otworzyłem w drugiej. Także no cóż, jeżeli materiał Ci się spodobał, to zachęcam do polajkowania materiału. Jeżeli chcesz, możesz zasubskrybować kanał, jeżeli Cię interesują różnego rodzaju poradniki, czy to z Xboxa, czy z Call of Duty. O, jest zawrócony. Jak fajnie. I on sobie tak będzie biegał. O, pyk. Będzie ich naparzał. Tunel, jakby to Sławuś powiedział. Dobra, no cóż.
Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach, czy to z Call of Duty, czy z jakichś poradników.
Maybe this is the start of a winning streak.
Trzymajcie się, na razie.